Ech, moja żona mnie dzisiaj skrzyczała. Powiedziała, że mazgaj, że głupi, że ze wstydu się za mnie rumieni, kiedyż wreszcie zmądrzeje już raz. <laughs> A na śmiesznym tle sprawa powstała. Poprosiłem poziomek, niech kupi. Zdzieciniałeś, powiada, w jesieni? To już jesień, jak leci ten czas. I westchnąłem, no patrz, już po lecie, po wakacjach, po słońcu, mój Boże, już się zacznie szaruga na świecie. No, jasnych spodni już chyba nie włożę. Pewnie deszcze się zaczną i slota. Na to ona, <laughs> przepraszam, idiota. <laughs> Uśmiechnąłem się, mów sobie zdrowo. Ty wiesz swoje, a ja swoje wiem. Bo mnie jest szkoda lata i letnich złotych wspomnień. Niech mówią głupi o mnie, a mnie jest żal. Za oknem szaro, smutno, a jeszcze przed miesiącem. Mm, pogoda, zieleń, słońce. Naprawdę żal. To tak, jak gdyby ktoś najdroższy nagle odszedł i zabrał radość, uśmiech, a zostawił łzy. Bo mnie jest szkoda lata i ludzi żal i nieba, po którym płyną smutne jesienne mgły.
Człowiek pensję ma bardziej niż marną. Tysiąc złotych miesięcznie, niewiele. Ale w lecie tych tysiąc to suma. Można za nią jak król jakiś żyć. Słońce grzeje, opala za darmo. Wisłę gratis ma w każdą niedzielę. Ptaki dają bezpłatne koncerty. E, nawet nie chce się jeść ani pić. Jesień owszem jest piękna, bogata, bardzo urozmaicona i pełna kolorów. Ale gdzie, gdzie jesieni do lata? Do lipcowych, sierpniowych wieczorów. Już niedługo i zima przyleci, pełna śniegu, zawieli, zamieci. A mnie w głowie poziomki i głupstwa, jakiś koncert i Wisła i las. A mnie jest szkoda lata i letnich złotych wspomnień. Niech mówią głupi o mnie, a mnie jest żal. Za oknem szaro, smutno, a jeszcze przed miesiącem pogoda, zieleń, słońce. Naprawdę żal. To tak, jak gdyby ktoś najdroższy nagle odszedł i zabrał radość, uśmiech, a zostawił łzy. Bo mnie jest szkoda lata i ludzi żal i nieba, po którym płyną smutne jesienne mgły.